Siema. Nie. Cześć, witajcie z tej strony Buzkaa, słuchajcie, zostawcie tutaj pod tym filmem oczywiście łapeczkę w górę, suba, dzwoneczka i co tam tylko chcecie, a jeżeli nie lubicie tego słuchać, jak właśnie o tym mówię, to możecie po prostu sobie ten kawałek przewinąć. Generalnie w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak trochę potrollowałem skrzynkę i też zobaczycie sobie kawałek klepy, bo to jest dosyć spoko. I słuchajcie, niedługo odblokują TNT po ocenianiu zamków, więc zacznie się niezła rozpierducha. Z racji tego, że zobaczcie, tu mam jeden z sejfów i zresztą widzicie, jaka jest jego zawartość. Także czekamy, aż TNT będzie odpalone i zaczynamy z gwiazdami na grubo. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę oczywiście i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Rzuci, ale pierdolę.
Dobra, skrzynka. Dobra, teraz serio, łap.
Dobra, nie, dobra. Dasz mi te trzy koksy?
Chcesz? Dobra. Nie! Nie!
Kurwa, jebany brrr. Nienawidzę cię.
Skrzynka, patrz.
Weź. No i sobie zjedz.
Dobra, masz, kurwa, brudzie.
Trzy daj. Rzucaj! Jezu!
Kurde, tu nie ma. Jak je zniszczyć? Ciekawe, czy ktoś ma źródełko z lawą.
Czekaj, zweryfikuję lawę. Mamy tutaj kilka wiaderek.
Kurde, ty! Idź mi.
Nie! O!
Okej, dobra.
Oddaj te perły!
Już jest lawa.
Okej. <gasps> O!
No ty psie!
<laughs> Ale gryzie! Patrz, idę jeszcze jedną ten wrzucę do lawy.
Nie, nie wyrzucaj, dodaj! Oddaj pół serca ma.
Patrz, patrz, skrzynka, widzisz?
Nie, no nie!
Kurwa! Kto podniósł?
Nie jest wcale tak, że mam pół serca, nie?
Nie, no.
Robimy?
Dziękuję ci.
Czekaj.
Jezus Maria.
Mam pół serca jak coś. Skacz. O kurwa, to jest do bedra.
<coughs> Co, wskoczyłeś?
Chuj. No, dobra, już skaczę.
Dobra, zaraz się wrąbię.
Jestem.
No to kobluj się. A nie można.
Nie można, nie można, bo do bedra.
Kurde, trochę źle.
Kopmy dziurę jakąś, kurwa. Tu nie można.
Wątpię, że jest do bedra, bo ktoś wykopał.
No właśnie.
A nie dasz rady uciec jakoś? Patrz, perłę wyjebał, ty!
Perła.
What the fuck?
Gdzie? Ciebie.
No tak, w coś wyjebał, ale nie we mnie, tylko w jakiegoś typa.
Ten koksa nie chciał jeść, to zjadł, mam mało.
Za to ostatniego koksa ten freshu.
To? Dobra.
Jaki to fokusujemy się na kimś.
Freshu. Wszyscy na koksa padli.
No dobra, teraz się na mnie fokusują.
Nie, ten Azy nie.
Trochę. Ale słabo dzisiaj, nie grałem nic, chujowo mi idzie strasznie.
Że co? Nie, nie śpałem, byłem w szkole.
Koksy jeszcze ma, a ten już nie ma to.
Ten też ma jeszcze koksy.
Dobra, jem ostatniego koksa zaraz i nie mam nic.
Ten seta zmienia, ten seta zmienia.
To perły masz jedną?
Mam 5 pereł, jak coś to wiem.
Dobra, to jedną wyrzucisz na wyżej. No Fresh już nie ma koksa.
Może Freshu nic nie ma, Freshu nic nie ma.
No właśnie. On już próbuje uciekać, no Fresh. Nie wiem, dobra, on jest martwy.
Kto? Bo trochę siebie też bijemy, nie?
Padło mu coś. Freshu bez butów!
To dawaj, dawaj, dawaj. Nice.
Zadał.
Kolejny skoczył.
Dobra, zjadam ostatniego koksa.
Teraz kto się dłużej bije? Motor... Ten. Dobra, ja biję.
Trzeba na jednego się fokusować.
Oddawajcie tego Aziego, on już też ma mało.
Dobra, ten motorówka zjadł koksa, czy tam perłę.
Azji.
Aha, koksa nie zjadłem. Miałem dwa serca. Kolejnego refajem. Set na pół. No i teraz we dwóch.
Zaraz tam przyjdę tylko. Nie wiem, czy mam it.
No spoko. Kurde, te refile miały być poprawione i tak gówno dają.
Gówno dają, nie?
I trzeba cały czas koksy jeść. Jak mam dwóch na jednego, to... Też ciebie wzięli, kurwa.
Koks. Tutaj moje bani butu mam tego. Ten Ice Stalker już chyba nic nie ma. Bo ten Azji.
Teraz dwóch znowu na mnie. Czekaj, ja muszę...
On refy ciągle je jeszcze, no.
Seta sobie zmienić. Nie wiem, czy pomóc ci Skrzynszkow z tym.
Tego Aziego może bijmy.
No dobra.
A skaczesz ty Wtorex?
Wtorek przydałbyś się. Byśmy się mogli zmieniać. Ej, kolejny wskoczył.
A, idę, idę.
Wtorex.
Idę.
Kolejny wskoczył. Może ktoś jeszcze pomóc tutaj z tego kanału, czy nie?
Halo.
Clemson jest, ale nie wiem, on chyba tutaj na kanał robić.
Zrobię sobie koksy i mogę iść.
Tam perłę.
Buźka muszę perłować.
Oni tu nie wiem co. No ja zaraz też, ja mam jeszcze 5 refów i koksa.
Ja mam koksa i dwa refy. Ale mam low już seta, ja dobra. Padło komuś.
Buty, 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 temu!
Bania.
Motorówka.
Motorówka.
Zabijcie go, musicie go zabić.
Ktoś cyka, ktoś cyka.
O, dziękuję.
On ciągle nie ma butów, pojebało go, zdechnij, polizał.
Znowu komuś coś padło, znowu! Nice!
Polizał.
Kolejny, kolejny, komuś coś padło. Patrzcie, komu coś padło. Azji ucieka, Azji ucieka, Azji ucieka.
Mi padło, mi padło, mi pada.
Też walcie go. Kurwa, koksa ostatniego zjadłem.
Ten Azji go skąkałem go.
Faktycznie, no. Ja już mam łapę, nie? Jak coś.
Dobra, 24 sekundy. Buźka per...
Ale jeszcze mam, stary, te refy. Jak coś, to ucieknę. Bo można powyżej 30 któregoś, nie?
To jest dziura tak się.
Ja nie mogę, jestem na drugim.
Dobra, ten Kuba Maraka ostatni koks.
Dobra, wytrzymajcie jeszcze 8 sekund, 8 sekund.
Ja nie mam koksów, także... Zdadał dice.
Zadał.
Nice.
Kuba na raka jest na ostatnim koksie.
Dobra, zmieniam seta, ale...
To jest mnie dopierdala.
Beczka na F1.
I ten Stalker też coś ostatniego zjadł.
Ja muszę refa zjeść, ja bym musiał seta w ogóle zmienić, stary.
Stalker nie ma już nic, perły.
Ach.
Kurwa, ja zdechnę.
Beczka, beczka na F1.
Hey, wake up.
Halo.
Mam czas do beczki na F1.
Szybko, szybko, ostatni ref mam.
F1 biegnie.
Kolejny skoczył chyba, a nie, to On, patrzcie, ale zajebał perłę.
Dobra, biegnę, biegnę. Wróciłem do domu przed chwilą.
Stary, ostatni ref, Krzysztof.
U góry są typy.
On rzuca perły. O Jezu, Skokaj go beczka.
Dobra, tego łąbkę odkładam.
Bije go, z knoka. No bije! No kurwa! Sfel jebany.
Typo poleciał.
Wyjebał się, nice. A skrzynka! Ja już nie mam itemów, ja już nie mam itemów.
Dobra,
Perłuję, perłuję tam do was.
Nie mam koksów ani refów.
Perłuję.
A jak on mnie...
Koks ten typ.
Jak on mnie...
Kurwa, no tam jest, halo, ktoś.
No wiem, ale jak on mnie schita, to ja zdechnę, stary.
Dobra, ja tam wchodzę.
Nie mam nic już.
Skokam go, skokałem go,
Idziemy tam?
To ja teraz tam peruję. Ten typ tu sperłował.
Weź zakobluj mnie.
Nice.
Ja się wyjebię, jak on tu do mnie speruje. Dobra. Spadł chyba, nie? Czy nie? Czy perłował?
Nie, pająka, pająka robi, pająka.
Dobra, zrobił, zrobił, zrobił.
Nie zrobił, nie zrobił.
Nie zrobił, jest na samej górze.
Zrobił, zrobił.
Chyba pięciu zabiliśmy.
Fosie, fosie! Wszyscy do fosy dobijamy! Ksujemy!
Perłuję.
Lecę, lecę. Karta, karta.
Ej, kurwa, gdzie ja jestem?
Edzia, jesteś w klocku.
W ścianie, właśnie.
No siema, typie.
Lecisz, Edzia, dawaj, goń go!
Sam se goń go.
No goń go, ja cię knokam!
Dobrze, dajecie go, dobrze.
Zakoblujcie go, co wy robicie.
Nie ma sektorów, lol.
No właśnie, lipa. Właśnie jeszcze sektory trzeba ogarnąć.
Nie. Ja zawsze tak mogę.
It's over.
Bo ja ją
He's lost.
Easy, Lizu.
Ja zawsze tak mogę.
No stary. Trzecia, czwarta, piąta.
Aha. To co, rodzice mają daleko pokój, czy co?
<laughs> Ja bym coś powiedział, ale...
Można go.
A, bo w nogi.
Nie mieszkasz z rodzicami, czy co?
Nie no, mieszkam, mieszkam, jak najbardziej. Aczkolwiek...
Ej, nie klepcie go tam teraz.
No właśnie nie klepię.
Aczkolwiek?
Dobra. No, typie, tu jestem.
Tu, w nogi, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra.
Patrz, oj, to, ale słodki.
Polskie nogi.
Cze, tu.
Dobra, jestem na
Tr, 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 tr.
Muruj, muruj, muruj.
Ja mam półtora serca! Kurwa, prawie się spaliłam!
Paliłam?
Dobra, dobra.
Czekaj, w drugą stronę.
O kurwa, kto tam wpadł?
Ja tu jestem z nim. Weź się
Siemano, koledzy.
Ja pierdolę.
Co, potrzebujesz pomocy, czy co? Czy chcesz wyjść?
Nie, no czekaj. On
O, bo już cię kurwa rozkopał.
No,
To ucieknij się, ucieknij się. Ucieknij, kublu, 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 kublu! Cofnij się, cofnij się, Gulim! Kurwa, zjebałeś to.
Jest na tym kanale użytkownik Uniox.
No nie.
No i chuj, wyszło na to samo.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja mam mało, kurczę.
Nie, kurde.
Dobra, ja się wykobluję może.
Koblowałem.
Ej, co?
Zjebałem.
No nie, dobra, ja uciekam, ja się nie biję z nim.
Sorki. Ja
Dobra, jem koksa. Nie, jak zdechnę!
Moja
Ja pierdolę, na serduszko bym was zajebał, nie? Naprawdę.
Nie mogę murować.
Tyle koksów nie masz koksów, serio?
No nie, ale... Dawaj, Mati, lecisz za nim!
Perły chyba z niego cykl zaraz.
Dawaj, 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 knokamy się.
Dobra, dostał hita.
Dobra, odejdźcie, nie.
Mam go.
Te sektory musimy zrobić.
Dobra, bijcie.
No.
No, tak,
Nie mam knoka przy sobie. Z 5 dwójki to wiesz.
O!
O!
O, o!
Co wy robicie?
O, bańka, bańka, bańka!
Bania.
Jemu, jemu, jemu. Nice.
Nice,
Nice,
Dawaj, dawaj itemy.
Ej, ale nie napierdalajcie się pomiędzy sobą, nie? Już koniec sklepu.
Już policja, już go nie ma.
Już go nie ma, już go nie ma, już nie musicie bić.
Daj itemy, bo ja nic nie mam.
Ja mu jednego hita sprzedałem, co nie?
Kto dostał fraga?
Ja.
Ej, on do mnie napisał, ja chciałem SS cwelu jebany.
To nie na tym serwerze, sorry.
Wyzywaj go, dawaj, buzkaa, dawaj. Nie robię SSS z bukami.